Cześć, mam na imię Gosia i na co dzień pracuję w Przetwórni Wspomnień, czyli małym kreatywnym przedsięwzięciu, w którym prowadzimy mnóstwo warsztatów i robimy ręcznie robione albumy. Dzisiaj chciałam Cię zaprosić na krótką lekcję akwareli i pokazać Ci, że malowanie prostych kwiatów nie musi być wcale trudne. Na warsztat weźmiemy słoneczniki. Do dzisiejszego malowania będziesz potrzebować pędzel. Ja będę używała pędzla firmy Renesans serii 7401R rozmiar 4. Papieru akwarelowego. Ja wybrałam papier akwarelowy firmy Fabriano 300 gram z 25% dodatkiem bawełny. Farby akwarelowe mogą być w kostkach, mogą być w tubkach, jakiekolwiek masz, takie będą dobre. Słoiczek z wodą, bawełniana ściereczka lub ręcznik papierowy i porcelanowy talerzyk, który posłuży nam jako paletka. Większość materiałów, które tutaj Ci pokazałam, znajdziesz w naszym sklepie internetowym. Link jest w opisie lekcji. Zanim przejdziemy do malowania konkretnie słoneczników, chciałabym Ci pokazać kilka ćwiczeń, które pozwolą Ci się oswoić z pędzlem. Mój round brush ma zaostrzoną końcówkę i zaraz zobaczysz, że jest to dosyć ważne przy malowaniu wszelkiego rodzaju listków i płatków kwiatów. Dlatego warto zwrócić na to uwagę przy zakupie pędzla. Trochę farby przełożyłam sobie na porcelanową paletkę. I teraz chciałabym Ci pokazać, że tego typu pędzlem, samą końcówką, nie dociskając pędzla do papieru, możesz namalować bardzo cienką linię, ale możesz też namalować grubą linię. A możesz również namalować listka lub płatek kwiatowy, zaczynając od cienkiej, potem pogrubiając i potem puszczając pędzel. To jest taka rzecz, która wymaga trochę pamięci mięśniowej, więc nie przejmuj się, jeśli od początku Ci to nie wychodzi sprawnie. Warto to poćwiczyć, to jest po prostu kwestia wprawy. No i czas na naszego kwiatka. No to zaczynamy. Mam tutaj już nałożone kolory na moją paletkę. Jeden z nich to jest Indian Gold, dwa odcienie brązu, Burnt Umber i Sepia i kolor green. Oczywiście jeśli masz trochę inne kolory, nic nie szkodzi, użyj takich, jakie masz. To nie jest najważniejsze. I chciałabym też zaznaczyć, że taki słonecznik, jaki dzisiaj rysujemy, nie będzie słonecznikiem, który jest super realistyczny, nie będzie słonecznikiem, który jest trudny, który trzeba wiele godzin szkicować. To będzie prosty kwiatek, który można namalować w kilka minut i im więcej radości, im więcej spontanicznego aktu kreacji jest w tym malowaniu, tym lepiej. Także mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawić.
Wypłukam swój pędzel. Jeśli chodzi o te kolory takie w okolicach pomarańczu, czy między żółtym a pomarańczem, to one są dosyć wrażliwe na zanieczyszczenia. Więc jeśli maluję takimi kolorami, to często biorę sobie nawet dwa słoiki z wodą, po to, żeby sobie nie zabrudzić koloru i tak też będę miała tutaj dzisiaj przygotowane. I zaczynam od takiego prostego, malutkiego, to będzie też mały słonecznik. Od prostego kółka. Ono nie musi być całkowicie wypełnione kolorem. Możesz też dodać tutaj z jednej strony trochę więcej koloru albo drugi odcień brązu, po to, żeby ten słonecznik wyglądał bardziej naturalnie. I jeszcze tutaj kropeczkę sepii. No i teraz płukam pędzel i czas na płatki. Będę je rysowała bardzo podobnie, jak pokazywałam w naszym ćwiczeniu na początku. Czyli zaczynam tutaj od cienkiej kreseczki przy brzegu i troszkę rozpłaszczam pędzlem. Możesz też to robić po prostu dwoma ruchami. Najpierw z jednej strony robisz taki łuk pędzlem, potem z drugiej, jak wolisz, spróbuj swoją wersję. I jadę dookoła. Ponieważ mój słonecznik jest maleńki, to mogę sobie swobodnie obracać papierem. Dzięki temu pędzel prowadzi pewniej niż gdybym musiała się dostosować do tego, w jaki sposób jest papier ułożony. I to ma swoją zaletę, szczególnie na początku malowania, kiedy jeszcze uczymy się panować nad pędzlem, nasze mięśnie się uczą tego, w jaki sposób powinny się ruszać. I tak jadę sobie dookoła z płatkami. Dobra, i teraz znowu płukam pędzel, odsączam go na mojej ściereczce bawełnianej po to, żeby nie był bardzo mokry i biorę jeszcze troszkę brązowego, tego ciemniejszego i tutaj dodam troszkę odcieniu. Ważne, żeby tu już za wiele wody nie wpuścić, bo ona by nam się bardzo mocno wlała w płatki. Trochę oczywiście może się wlać i to będzie fajnie wyglądało, ale niekoniecznie musi nam zalać cały płatek, więc tutaj już działam bardzo delikatnie, ale chcę dodać troszkę głębi. Znowu płukam pędzel, teraz biorę troszkę zielonego i namalujemy sobie łodyżkę, czyli innymi słowy prostą kreskę, a potem z tej strony, z jednej strony liść i znowu po prostu dociskam ten pędzel do papieru i z drugiej strony może sobie namalujemy taki do góry.
Możesz tutaj jeszcze mokrym pędzlem troszkę dodać koloru, wtedy będzie taki liść wyglądał ciemniej i troszkę ciekawiej, jeśli te kolory nie będą tak równomiernie rozłożone. I gotowe. Taki słonecznik może stanowić fajną bazę do kartki, którą chcesz komuś podarować, może być częścią zakładki do książki. Także próbuj, nie bój się malować i zapraszamy Cię na naszą kolejną lekcję.